Święta, święta i po świętach sportowcom zawsze mijają one błyskawicznie. W Zakopanem Kamil Stoch został mistrzem Polski, dając przed turniejem czterech skoczni pokaz mocy.
Ma trzy złote medale igrzysk, dwie kryształowe kule Pucharu Świata, Mistrzostwo Świata, dwa turnieje czterech skoczni i wiele innych sukcesów. Ale tu paradoks. Kamil Stoch już od ponad trzech lat nie wygrał krajowej rywalizacji. Ani zimą, ani latem. Aż do dzisiaj. Sygnał dał już w serii próbnej. Skoczył sto czterdzieści trzy metry, rozgrzewając kilkutysięczną publiczność. Gdyby ten wynik można uznać za oficjalny, byłby to rekord skoczni, pobity o półtora metra. W serii konkursowej uzyskał sto czterdzieści metrów, w finale sto trzydzieści cztery i pół. Wygrał z ogromną przewagą.
Skoki były naprawdę takie jakby od niechcenia, jakby takie jeszcze świąteczne, ale wszystko działało naprawdę super.
Stoch dał wyraźny sygnał, że na turniej czterech skoczni pojedzie znakomicie przygotowany. Srebro wywalczył Dawid Kubacki, brąz Stefan Hula. Dopiero szósty, to ogromna niespodzianka, był wicelider Pucharu Świata Piotr Żyła. Do tej pory imponował regularnością i dalekimi skokami. W Zakopanem też skakał regularnie, niestety regularnie bardzo blisko. sto dziewiętnaście i pół metra z serii próbnej, sto siedemnaście z pierwszej serii konkursowej. Ze zdumieniem przecieraliśmy oczy. Sam skoczek nie chciał tego komentować. Oby był to wypadek przy pracy. Czasu na poprawki bowiem nie ma. Za dwa dni kadra wyrusza już do Oberstdorfu. Z Zakopanego Maciej Jabłoński.
Zbliżający się turniej czterech skoczni to impreza mocno związana z tradycyjnie rozumianym Bożym Narodzeniem, które trwa dwanaście dni i kończy się szóstego stycznia. Świąteczny konkurs na Wielkiej Krokwi jest jak uwertura.
Jeżeli ktoś myślał, że wszystkie świąteczne prezenty zostały rozdane na początku tego tygodnia, to był w błędzie. Ten najlepszy prezent świąteczny dla kibiców skoków narciarskich czekał właśnie dziś. Ten prezent nazywa się Mistrzostwa Polski, które już tradycyjnie rozegrane zostały drugiego dnia świąt. Na starcie trzydziestu dziewięciu zawodników, ale niespodzianek tutaj nie było, ponieważ podopieczni Stefana Horngachera nie wypadają z formy. Złoto dla Kamila Stocha, srebrny medal dla Dawida Kubackiego, brąz dla Stefana Huli. To był spektakl jednego aktora. Kamil Stoch absolutnie zdeklasował dziś swoich rywali.
Myślę, że jedną potrawę musiało oszukać na, na Wigilię i, i temu to trochę <laughs> dalej leciało dzisiaj.
Oderwani od świątecznych stołów, ale nie od rodzin, które dopingowały skoczków razem z innymi kibicami.
Rodzinka też mogła przyjechać i, i jest mama, i jest tata też, także to cieszy, że, że jeszcze zdobyłem medal, także fajnie.
Dla mnie najważniejsze, żeby tego czasu właśnie w tej rodzinnej atmosferze spędzić jak najwięcej, bo wiadomo, że za chwilę wyjeżdżamy na turniej i długo mnie nie będzie. Także pod tym względem były bardzo udane święta. Było pysznie, było dużo prezentów.
Taki skok na Wielkiej Krokwi przed licznie zgromadzoną publicznością dla czołowych skoczków polskiej reprezentacji to chleb powszedni. Ale dla dużej grupy uczestników mistrzostw, którzy są na początku swojej kariery, jedno z najważniejszych wydarzeń.
Tam u góry byłem skoncentrowany jedynie na swoim skoku, żeby oddać jak najlepszy skok, a faktycznie kibiców na Mistrzostwach Polski było naprawdę dużo.
Nie codziennie się skacze przed taką publicznością.
Mistrzostwa kraju to doskonała okazja do tego, by popis swoich umiejętności dało zaplecze polskich skoków. Mowa tu o kadrze juniorów, ale przede wszystkim o kadrze B. Ta w Zakopanem pojawić się jednak nie mogła, bo wyruszyła już do Engelbergu na Puchar Kontynentalny. Reprezentował ją jedynie Bartosz Czyż oraz Aleksander Zniszczoł, który dzięki bardzo dobrej postawie na początku sezonu wywalczył sobie miejsce w kadrze A na turniej czterech skoczni.
Idzie to wszystko w fajnym kierunku i jestem z tego bardzo zadowolony, bo bardzo dużo pracy w to wkładam, że mam dużo ludzi, którzy mnie, którzy, którzy mnie wspierają.
Mistrzostwa Polski to była ostatnia próba przed turniejem czterech skoczni. Pojutrze kadra rusza do Oberstdorfu. sto czterdzieści trzy metry w serii próbnej, sto czterdzieści metrów w serii pierwszej i w serii drugiej sto trzydzieści cztery i pół. Te odległości zapewniły Kamilowi złoty medal. Nie było dzisiaj na niego mocnych.
Dzisiaj czułem się dobrze. E, te skoki były naprawdę takie e, jakby od niechcenia, jakby takie jeszcze świąteczne, ale wszystko działało naprawdę super. E, no i przyjemnie było.
Maciek Kot powiedział, dobrze właśnie było się oderwać trochę od tego świątecznego skoku do stołu i się właśnie poskakać i trochę się poruszać. Ty też masz takie myśli?
A, a czy no, <laughs> wolałbym posiedzieć w domu, prawda? Przy stole, gdybym, gdybym miał wybór, ale z drugiej strony no, to też jest poniekąd e, część tego, co robimy, e, że po prostu no, dzisiaj są zawody, my mamy być na tych zawodach, mamy tutaj skakać najlepiej jak się da i e, no ja to w pełni akceptuję, a z drugiej strony e, przy tylu kibicach, e, przy pełnych trybunach, no naprawdę było super.
Kamil dzisiaj zdeklasował chłopaków, ale naprawdę skakał bardzo dobrze już. Skakał bardzo dobrze ostatnio na treningach przed świętami, także gdzieś tam zbliża się turniej czterech skoczni, myśmy się śmiali z trenerami, więc Kamil łapie formę. No i to fajnie, fajnie. Troszkę dzisiaj gorzej skakał Piotrek, może za dużo karpia zjadł, ale myślę, że gdzieś tam ta forma się ustabilizuje do, do e, turnieju czterech skoczni. Mamy taką nadzieję. No i cóż, teraz już w najbliższym czasie wyjazd i pierwsze skoki w Oberstdorfie. Trzymimy kciuki.
No właśnie, jeszcze to pytanie o Kamila, bo cztery dni do początku turnieju czterech skoczni wiemy, że Kamil jedzie po trzecie zwycięstwo z rzędu w tej imprezie. To jest wyraźny sygnał wysłany do rywali nie tylko z kadry, ale także do wszystkich pozostałych skoczków Pucharze Świata.
No dokładnie, tu dla chłopaków z kadry to nie ma co wysyłać, bo oni go obserwują na bieżąco przy każdym treningu, ale gdzieś tam rywale na pewno będą się bali, tym bardziej, że Kamil od jakiegoś czasu stał się specjalistą turnieju czterech skoczni, tak jak dla niej był Janne Ahonen, który wielokrotnie triumfował. Tak teraz wydaje się, że Kamil jest taką osobą, która, która ma bardzo duże szanse, żeby po raz kolejny sięgnąć po ten tytuł.
Mistrzostwa Polski już za nami, teraz myślami wszyscy nasi skoczkowie, myślami są już przy turnieju czterech skoczni, który rozpocznie się już w sobotę.